Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy przepyszny torcik bez pieczenia Kinder Bueno Tiramisu. Torcik jest bardzo smaczny, wilgotny, aromatyczny, rozpływa się w ustach. Wygląda fantastycznie. Kawałki batoników wspaniale smakują z kremem. Ciasto jest proste w przygotowaniu. Polecam trochę zmodyfikowany przepis z kanału Queiro Cupcakes. Zapraszam na film. Składniki na krem. 500 g serka mascarpone w temperaturze pokojowej, 2 łyżeczki ekstraktu waniliowego, możemy zastąpić cukrem waniliowym, 400 ml schłodzonej śmietanki kremówki 36, to ważne, aby była 36, 80 g cukru pudru i 140 g kremu z orzechów laskowych w temperaturze pokojowej. Ważne, aby w składzie miał 100% orzechów laskowych. Dodatkowo około 250 g podłużnych biszkoptów, 3 batoniki Kinder Bueno w mlecznej czekoladzie, 3 batoniki Kinder Bueno w białej czekoladzie i kakao do posypania ciasta. Do miski przekładamy serek mascarpone, dodajemy krem z orzechów laskowych i mieszamy łyżką do połączenia składników. Nie należy zbyt długo mieszać. Następnie tak przygotowaną mieszankę wstawiamy do lodówki na 30 minut. W międzyczasie przygotujemy batoniki, kroimy je na kawałeczki. Formę wykładamy papierem do pieczenia, u mnie tylko dno i brzegi wyłożyłam jeszcze folią rantową. Jeśli nie mamy, to pomijamy. Składniki do nasączenia: 280 ml ostudzonej, zaparzonej kawy, 80 ml rumu lub likieru migdałowego. Składniki do nasączenia mieszamy i w tak przygotowanym ponczu maczamy biszkopty i układamy na dnie blaszki.
Skończymy krem. Schłodzoną masę z mascarpone wyciągamy z lodówki, dodajemy cukier puder, wanilię, schłodzoną śmietankę kremówkę i ubijamy mikserem na jednolity, gęsty krem. Ja ubijałam mikserem tak przez około 3-4 minuty. Krem musi zgęstnieć. Połowę gotowego kremu wykładamy na biszkopty w blaszce i wyrównujemy. Wierzch posypujemy kawałeczkami batoników. Zużywamy wszystkie pokrojone batoniki. Następnie ciasto posypujemy kakao. Na cieście układamy drugą warstwę biszkoptów. Znów maczamy je w ponczu i układamy na cieście. Wykładamy pozostały krem i wyrównujemy. Ciasto posypujemy kakao. Następnie torcik wstawiamy do lodówki na całą noc. Dobrze schłodzone ciasto wyciągamy z blaszki, ściągamy formę do pieczenia. Jeśli nie użyliśmy folii rantowej, nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Torcik zostawiłam na papierze do pieczenia, ponieważ nie ma w nim żadnych usztywniaczy i bałam się, że mi się rozleci, jeśli będę próbowała usunąć papier. A torcik jest bardzo wilgotny i dosyć ciężki. Ściągamy folię rantową i brzeg możemy jeszcze wygładzić nożem. Aby był idealnie gładki, nóż możemy wcześniej zanurzyć w gorącej wodzie i wytrzeć. Przygotujemy teraz śmietankę na rozetki. Do śmietanki dodajemy fiks, cukier puder i ubijamy.
Ubitą śmietankę przekładamy do rękawa cukierniczego. U mnie foliowy woreczek z metalową tylką, użyłam tylki Wilton 1E. Tylkę wkładamy do woreczka, odcinamy brzeg. Worek zakładamy tak na rękę i przekładamy śmietankę.
I can't see the end, but we'll see it through.
Zakręcamy i na torciku robimy ozdobne rozetki.
Dangerous times don't fly too high.
Na koniec torcik dekorujemy kawałkami batoników.
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
I nasz pyszny torcik bez pieczenia Kinder Bueno Tiramisu jest już gotowy. Wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczny, kremowy, wilgotny i prosty w przygotowaniu. Polecam!